Cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Klimat S D R, a dzisiaj kolejna gra z serii Klimatyczne Granie. I znalazłem ostatnią gierkę, która nazywa się Mark of the Ninja. I powiem wam, że gdy zajrzałem w opcję i sterowanie, zauważyłem, że sterowanie jest bardzo podobne do tego, które jest w Meat Boy'u, które mieliśmy okazję zobaczyć, prawda, w poprzednim odcinku. No nic, zobaczymy, jak w ogóle ta cała gra będzie wyglądała. Oczywiście mamy wątek fabularny i bardzo mi się to podoba. Prawdopodobnie tak jak wcześniej będę nagrywał po prostu jeden albo dwa poziomy, prawda? Zobaczymy, ile mi to zajmie. No, dlatego póki co zapraszam do oglądania tego jakże ciekawego wątku fabularnego. No chyba niezbyt załapałem, o co chodziło, ale bez dłuższego przedłużania, a jednak dalej mamy wątek fabularny.
Hey, you. Don't you hear the bell?
A jednak już nie. Czyli dobra.
I'm here to help you.
Typowe sterowanie, Q,
Rule number one, don't get me killed.
Spacja, aha. Ale jak ja bym chciał z tego, aha. Czyli shiftem, bla bla bla, okej. Okej, czyli będziemy mieli powtórkę z rozrywki w stylu Meat Boy, czyli nie zdziwię się, jak będę totalnie lamił w to, prawda? Bo jak go zabić? Nie da się. Aha, to jest mój. Dobra. Jestem widzialny w światłach, dobra.
Wait, where's your sword? Stick to the darkness until you find one.
Hold down and space. Dobra.
Watch out, they're coming this way.
Okej, czyli możemy też się chować. A, czyli na tym to polega mniej więcej. Dobra, rozumiem. Czyli przechodzimy planszę, gdzie są wrogowie i musimy się chować i robić tak, żeby nas nie zauważyli. You can't kill. No i dodatkowe punkty za to.
Okay, keep moving.
Dobra. Aż nikt. No i z której jest z prawej czy z, le z lewej? Słyszę w prawej słuchawce, ale jest z lewej strony. No cóż, można i tak. Mm. <laughs> W sumie to by było na tyle, jakby nie patrząc.
Everything seems fine.
Okej. Dobra. Czyli mogę już teraz biegać?
More of them. Find a place to hide.
Okej. Aha, czyli wygląda tak, że jeżeli biegam sprintem, to wydziela się taka właśnie fala dźwięku i tak jakby oni mnie słyszą, prawda? A biegam sprintem, znaczy... Biegam sprintem. Yy, szybciej biegam shiftem. O, zobaczymy co to. I tak tego nie czytam.
Hold up.
Zbyt dużo angielskiego.
Run, and they'll be able to hear it.
Co?
Did you see those banners? We could totally sell them to a gallery. And the blood will make them look even more authentic.
I, aha, dwa razy spacja, dobra. Okej.
Get onto that ledge. From there, you can pull yourself up.
Aha, o to chodzi. No, już mam wrażenie, że nie za bardzo będzie mi się to podobać w tej grze. Yy. Mam jeszcze tam naciskać, tak? Dobra. Czyli mniej więcej tak ma to wyglądać. A mogę to jakoś, no nie wiem, innym przyciskiem to zrobić? Czyli nie mogę, ale lipa. Dobra. Zrobimy to po mojemu. O ile się da. Czyli się nie da, dobra. No trochę bez sensu moim zdaniem, no. Myszka, klawisze i w ogóle to wszystko, no trochę...
A history of the Hisomu clan, as written by its masters.
Dobra.
Five hundred men lie, vanquished before, before Tetsuji takes off his blindfold.
Aha, czyli ta, tam był taki jakby ten... Cześć.
Would you hurry up? This place is giving me the creeps. It still feels like we're being watched. What was that noise?
Good thing you were out cold. Looks like they don't know you're alive. Let's keep it that way.
No, I heard something from over here.
Czyli co to ma być tym razem? Aha.
Now you're ready to kill. The beginning of the kill is like embracing a lover. The end, of course, is not. Good work. But remember, you have to be quick to catch them.
Aha, czyli w ten sposób. Dobra, rozumiem. O, ciekawe, czy będę mógł zabić w ten sposób, że on będzie przechodził, a ja go po prostu stuknę, nie?
No, dobra. Fajnie zrobione. Powiem wam to, że taka kreskówkowa, taka y, otoczka graficzna jest jak najbardziej przyjemna dla oka. Dobra, czyli tak za bardzo poza tym to nic. To zgaduję, że to jest jakiś checkpoint. O, zupełnie jak w Meat Boy. Oj, nawet mam jakieś rzutki i pod jedynką mamy rzutki, dobra.
The ink from your tattoo has honed your senses.
Okej.
Focus your thoughts, and you can freeze time in your mind.
Okay. <laughs> Ale bajer. Czuję się jak prawdziwy ninja.
If you need more cover, you could always destroy the lights. But shattering one will make a loud noise. So be ready for them to react.
Hey, I know you're here.
Aha, czyli tak to działa, w sensie, że ja, ani ja ich nie widzę w tym cieniu, ani oni mnie.
Still nothing.
Dobra, nie ma się co bawić.
I saw you. Run!
Dobra, zobaczymy. Bonus level zakładam. Albo możliwość przejścia po prostu tego ciszej. Dobra. Czyli mniej więcej podstawę ogarnęliśmy. Nie wiem, po co to było, ale dobra. Nie. To też mnie usłyszą. O, może właśnie o to chodzi.
Hey, what was that noise? What was that? Go check it out. I don't see anything. I think I heard something. Where's that from?
Nie rozumiem, czy teraz tak... Aha. <clears throat> Czyli po prostu popadliśmy w taki malutki szał, tak? Tylko że... O, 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 o! No i chyba mniej więcej o to chodziło, prawda? Nie uważam, żeby to było jakoś specjalnie trudne. Drzwiczki. Czy mnie tu nie było przed chwilą?
Mm. We need to make him look the other way.
Huh?
Nie wiem, czy zabijanie daje mi dodatkowe punkty, czy nie zabijanie ich, ale zapewne nie zabijanie ich daje mi dodatkowe punkty. No nic, zobaczymy.
See that door? Don't open it yet. Just lean against it and try to sense what's on the other side.
<laughs> Aha. A tak, dla samego tego. Dobra. Tu, tu. No i lecimy, nie? Checkpoint! Aha, nie mogę, dobra. Czy on tu słyszy?
Hey, what was that noise? There was something right here.
Rozumiem, że on tego nie zobaczy. Czyli teraz będziemy w stanie ściągnąć go. Okej, tutaj nas nie zobaczy. Skupi się na tym, na tym.
Hey, visual in front of me.
Dobra. Wcześniej czy później musieliśmy wpaść w otwarty konflikt tak zwany, prawda? No ale przynajmniej dowiedzieliśmy się, jak to wygląda, kiedy jest ten otwarty konflikt.
I scouted up ahead. They're taking Ninja as hostages. Just and Master Azai is in trouble. We have to hurry.
Okej, mapa. My jesteśmy tu i musimy dostać się tu. Okej. Giń, szmato! Ninja, kurwa. Dobra, ty sobie odejdź tu, my sobie otworzymy drzwi.
They caught us by surprise.
Aha, muszę przytrzymać, dobra. Dobra, to nie wyszło jakoś tak super, mega fajnie.
This is the end.
Czyli co, lewy przycisk myszy. Dobra, nieważne. Oj. Ktoś kogoś bije.
Go check that out, will you? Must be something around here.
Dobra, tu mamy kolejnego.
Zobaczmy. Mam nadzieję, że on się odwróci.
Maybe I'm just hearing.
Aha, to nie fajnie się odwrócił. Teraz ten musiałby się odwrócić.
I just. Oh, what the fuck?
Okej, to nie, nie było y, zbyt mądre z mojej strony. Mogę go w ten sposób zabić.
What was that? Hey! Oh shit! Oh shit! Hey!
Okej, dobra. Otwarty konflikt nie jest najdobrym, najlepszym rozwiązaniem dla tego typu spraw. Co my tutaj mamy? Mamy palącego gościa. Dobra, jednego mniej. Taki plus. Zobaczmy, czy
Maybe I'm ju- I'm just hearing things.
tutaj kogoś mamy, nie? Dobra, to spróbujemy przejść jakoś tak. Tu, tu.
What was that noise?
No ja nie mam nic przeciwko, żeby... Aha, gorzej będzie, jak on wyjdzie i zobaczy trupa. No ale dobra, mogło być zawsze gorzej, nie? To nie spadnie, to się tylko... Aj, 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 aj. Dobra. Odwróć się, odwróć.
Maybe I'm just hearing things.
No i chyba mniej więcej w taki sposób możemy ich wszystkich zabijać. Ja wiem, pewnie dla niektórych z was to nie jest zbyt yy, pocieszające z tego względu, że to spadnie? Nie, to nie spadnie, dobra.
Did I hear something? What was that? Go check it out. Must be something around here.
To będzie raz. I to będzie dwa. No i w sumie tyle, nie? Lecimy dalej. Dalej, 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 dalej. Tu już nie mamy praktycznie nikogo. Tu już sobie mogę biegać.
Huh?
Albo i nie mogę. Jakim cudem?
Is someone out there?
Nie, nie może w dół. A jakby mógł, to bym się zdziwił.
What was that noise?
Must be imagining things.
Mm, nie mogę. Dziękuję, dobranoc. Mamy kolejnego uwolnionego, że tak powiem. Dobra, ty pójdziesz tu, ja sobie go...
We killed as many as we could, but they overwhelmed us.
O nie, nie, nie. Aha, on sobie tam chodzi. Dobra. Aha, mogę maksymalnie trzy. <laughs> Nie wiem, jakim cudem w ogóle.
Don't worry about me. Go save Master Azai.
No i dziękuję. Czterech uwolnionych. Jakiś artefakt. Tu chyba nic. Co, wszystko? Wszystko. O, i mamy też bossa.
You picked the wrong guys to rob, Sensei.
Wspaniale. A, czyli ogólnie musimy uratować senseja, dobrze wiedzieć.
It's time for the old man to retire, boys.
Dziękuję, do widzenia, dobranoc. Szybko poszło. Za szybko i za łatwo. Dobra, i mamy historyjkę.
For centuries we have stayed hidden. We shunned the modern world and its jackals.
<laughs> Jaka pizda pod okiem, kurwa mać.
But today, our enemies have found us. We must strike back. We will fight for our survival and our honor.
The woman?
I foresaw this day would come. And so, I called upon a champion to fight for us. He has accepted the first mark. He will defend the clan at a terrible cost.
<laughs> Nie wiem, czy dobrze, czy... O, to fajnie to wygląda.
sześćset dziewiętnaście. six one nine Rey Mysterio. Nie wiem, czy dobrze, że, czy dobry wynik, czy zły wynik, czy co, czy, czy jak. No nic, panie i panowie, dzieci i zwierzęta, to byłoby na tyle. Pierwszy poziom przeszliśmy, tak jak mówiłem. Cóż, linki do tejże gry i do wielu innych rzeczy znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. A tymczasem żegnam się z wami serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. A taki malutki spoiler, w następnym odcinku będzie albo minigierka pod tytułem Paper Please, albo Rayman Origins, albo Mario. Zobaczymy jeszcze. No nic. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia i do zobaczenia.